Akademia Myślenia przedstawia podcast Pogadajmy o Edukacji. Prowadzi Anna Peszkowska.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Pogadajmy o Edukacji. Dzisiaj opowiem Wam trochę o obozach, które organizujemy w lato jako Akademia Myślenia. Szczegóły dotyczące tegorocznego obozu podam na samym końcu, a podcast zacznę od takiej opowieści o tym, jak w ogóle podchodzimy do organizacji takich wyjazdów, skąd w ogóle pomysł na obozy, bo takie letnie wyjazdy organizujemy co roku. W tym roku czwarty obóz Akademii przed nami, więc już trochę doświadczeń za nami, też mamy to naprawdę fajnie przemyślane, co, jak i dlaczego. No więc w ogóle jak to się stało, że Akademia, która działa głównie online, organizuje letnie obozy stacjonarne? Okazało się na przestrzeni naszego działania, że mamy zasoby, <laughs> żeby stworzyć fajny wyjazd letni, ponieważ duża część naszej kadry to są harcerze albo wychowawcy kolonijni, którzy i tak wakacje spędzają na prowadzeniu różnych zajęć i warsztatów na różnych półkoloniach i obozach. A dodatkowo dzieci, które chodzą na nasze zajęcia, wyrażały taką chęć, żeby się poznać też na żywo. Cały rok chodzą na różne zajęcia online, znają prowadzących, znają już trochę siebie nawzajem. Niektóre dzieci spotykają się kilka razy w tygodniu na tych samych zajęciach. No i pojawiły się takie pytania, czy właśnie myśleliśmy o tym, żeby Akademia przeniosła się na pewien okres właśnie na żywo do, do jakichś działań stacjonarnych. No i tak zorganizowaliśmy nasz pierwszy obóz. W tym roku przed nami czwarty obóz Akademii. No i teraz jak te obozy wyglądają. Więc pierwsza rzecz, która myślę jest mega ważna, to to, że obóz Akademii organizuje kadra Akademii. Czyli to nie jest tak, że jadą jakieś osoby zarekrutowane specjalnie na potrzeby prowadzenia zajęć obozowych, tylko po prostu naszą kadrą są nasi prowadzący zajęcia. To jest super, bo często jest tak, że dzieci jadą na jakiś wyjazd letni i nie znają kompletnie nikogo, a tutaj założenie było takie, że znają przynajmniej jedną osobę z kadry, tą, która prowadzi ich zajęcia online, albo znają jakieś dziecko. Więc myślę, że tak pod kątem takiego poczucia bezpieczeństwa to jest super i to też taki komfort wiem, że jest dla rodziców, no bo nie puszczają dzieci z jakąś anonimową kadrą, tylko jednak to są osoby, które na co dzień w ciągu roku e, piszą maile, organizują webinary, prowadzą zajęcia, no więc mm, troszkę się nawzajem znamy. My też jako kadra em, Mamy ze sobą kontakt podczas różnych szkoleń, podczas integracji dla kadry Akademii. No i też obozy są dla nas taką przestrzenią, żeby przynajmniej część kadry Akademii e, spędzała ze sobą czas także w wakacje. Także myślę, że to też jest plus, że mm, jak już spotykamy się na obozie, to nie jesteśmy takimi osobami, które dopiero muszą bardzo szybko nauczyć się ze sobą pracować, jakoś tak się dotrzeć, tylko po prostu jest to taka naturalna kolej rzeczy, że po współpracy w, w roku szkolnym część kadry jedzie jako kadra obozowa. My na obozach, to jest druga rzecz, którą chcę podkreślić, pracujemy w kręgach. Czyli dzieci, oprócz tego, że po prostu są taką grupą obozową, która chodzi na różne zajęcia, je razem posiłki, zamieszkuje ten sam ośrodek kolonijny, um, jest podzielona na takie grupki po siedem dziewięć osób, w zależności od tego, jak duży jest obóz. I siedem dziewięć dzieci tworzy krąg. Na czele każdego kręgu stoi wychowawca i każdy krąg codziennie wieczorem ma taki czas na to, żeby się spotkać i omówić dzień, który minął. Czyli to są takie spotkania, na których wychowawca kręgu, opiekun kręgu pyta się dzieci, jak się czują, jaki minął dzień, na jakie zajęcia chcą iść następnego dnia, czy są jakieś kwestie, które chcą poruszyć. I to też bardzo fajnie działa, bo nie pracujemy z taką, że tak powiem, obozową, dużą grupą, tylko ta duża grupa kolonijna jest podzielona na mniejsze, na mniejsze grupki i każdy wychowawca wie, które dzieci są w jego kręgu i to są jakby takie specjalnie przydzielone mu dzieci. Wychowawca też w ciągu dnia sprawdza, jak jego krąg się bawi, co robi, czy dzieci z jego kręgu dobrze się spakowały na wycieczkę, czy wszystkie prośby rodzica względem danego dziecka są uwzględnione. No i to jest bardzo fajne i też myślę wygodne, że właśnie każdy wychowawca ma pod sobą tą ósemkę dzieci i tak szczególnie zwraca na nie uwagę. Wiadomo, że jak prowadzi zajęcia, no to w jego zajęciach uczestniczy nie tylko jego krąg. Też nie ma takiego przymusu, żeby krąg danego wychowawcy zawsze chodził na jego zajęcia, ale ten czas wieczorny po kolacji jest właśnie dla kręgu i, i to też jest taka przestrzeń, gdzie dzieci mogą się wygadać, gdzie mogą zgłosić w mniejszej grupie jakieś swoje potrzeby. No i to też jest taka przestrzeń, w której troszeczkę łatwiej się zaprzyjaźnić. Można zorganizować jakieś zajęcia integracyjne, można poruszyć temat przyjaźni obozowych. No i to naszym zdaniem fajniej wychodzi właśnie w, takiej, w takich grupach ośmiu-dziewięcioosobowych, które prowadzi jeden wychowawca, niż gdybyśmy rozmawiali o tym w takiej bardzo dużej grupie obozowej. Bo nasze obozy z reguły, to zależy od wyjazdu, są na około pięćdziesiąt uczestników. W tym roku na przykład robimy taki obóz na pięćdziesiąt osób. Nasza grupa obozowa będzie podzielona na dwa piony wiekowe. Pion wiekowy siedem dziewięć lat i yy, dziesięć dwanaście. No i każdy pion wiekowy będzie podzielony na kręgi. Także mm, niektóre środowiska takie edukacyjne pracują właśnie metodą kręgów, my także i jesteśmy z tego naprawdę zadowoleni. I też dzieci, które jadą na obóz, wiedzą często już, w którym kręgu będą i to też buduje takie poczucie e, trochę bezpieczeństwa, tak, bo one już wiedzą, że jak pojadą na obóz, to na przykład będą w kręgu swojego ulubionego wychowawcy czy prowadzącego zajęcia. No i jakby dzięki temu troszkę takie dziecko, które jeszcze nie było nigdy na obozie, wie, czego może się spodziewać. Kolejnym aspektem, o którym chciałabym opowiedzieć, to jest to, że dzieci na naszych obozach samodzielnie wybierają, na jakie zajęcia danego dnia idą. Pracujemy w takim systemie bloków tematycznych, co oznacza, że do południa zawsze odbywa się równolegle kilka bloków zajęciowych. To są bloki tematyczne. Mamy na przykład w tym roku blok przygodowy, blok sportowy i blok artystyczny. I zawsze w ramach tych bloków odbywają się inne warsztaty. Dzieci są informowane, jakie to będą zajęcia, że na przykład w ramach bloku przygodowego odbędzie się gra z szukaniem skarbów, w ramach bloku sportowego będziemy mieć bitwę na balony wodne, a w ramach bloku artystycznego będzie tworzenie biżuterii D I Y. No i dzieci wybierają, zapisują się na takich karteczkach na poszczególne bloki zajęciowe, no i dzięki temu decydują same, w zależności od swojego nastroju, humoru, swojej energii, w jakich zajęciach będą brały udział. I to jest tak, że każdego dnia dziecko może zapisać się na inny blok y, zajęciowy, czyli to nie jest tak, że ktoś jedzie i już musi zawsze chodzić na zajęcia w ramach bloku sportowego, tylko może być tak, że raz dziecko zapisze się na blok przygodowy, a następnego dnia na sportowy, a następnego dnia na artystyczny i nie ma z tym żadnego problemu. E, może w kilku słowach tak powiem, co się w tych blokach e, dzieje, chociaż pewnie ich nazwa też już sporo sugeruje, no ale w bloku przygodowym najczęściej są takie zajęcia związane z jakimiś zagadkami, grami, e, szukaniem i odnajdywaniem jakichś wskazówek, poszukiwaniem skarbów, spotykaniem jakichś fabularnych postaci. E, czyli to są takie bardzo zgrywalizowane zajęcia, często z jakąś fabułą w tle, często w terenie. No i tutaj, jeśli dzieci interesują się właśnie zagadkami logicznymi, detektywistycznymi, larpami, er pe gami, no to tutaj bardzo dobrze się odnajdują i te zajęcia fajnie wychodzą. Często też w ramach tego bloku robimy różne eksperymenty chemiczne czy fizyczne i dzieci mogą po prostu testować sobie różne rozwiązania. Blok sportowy, tutaj najczęściej po prostu wykorzystujemy taką sportową infrastrukturę ośrodka, do którego jedziemy, wykorzystujemy boiska, gramy w różne gry sportowe, w gry animacyjne.
Jeśli w ośrodku, do którego jedziemy, jest basen, to też często w ramach tego bloku sportowego chodzimy na basen. E, urządzamy różne rozgrywki między drużynami i tutaj często podążamy też za tym, co chcą w danym dniu robić dzieci. Mamy duże zaplecze takich rekwizytów sportowych, więc jeśli dzieci same wyjdą z inicjatywą, że na przykład chcą zagrać w piłkę nożną, no to tutaj jest na to przestrzeń. Nie są to zajęcia sportowe w takim rozumieniu bardzo profesjonalnym. Jakby próg wejścia jest bardzo niski, to mają być zajęcia, które są ruchowe, które sprawiają przyjemność. Nie jest to stricte taki profesjonalny trening sportowy i nie o to też tutaj chodzi. Także bardziej idziemy tutaj w ruch, w spędzanie razem czasu, w, w granie w, między drużynami w różne rzeczy, niż w taki profesjonalny trening i myślę, że też warto to podkreślić. Blok artystyczny to jest taka przestrzeń na działania kreatywne, teatralne, manualne. Dzieci tworzą różne prace plastyczne, tworzą też własne przedstawienia, filmy, scenografie. Także bardzo szeroko tutaj rozumiemy ten blok artystyczny. Często też wplatamy takie zajęcia, które rozwijają kreatywność, gdzie dzieci muszą same stworzyć coś pozornie z niczego i zastanowić się, jak to zrobić. Wykorzystujemy też jakieś wiaty zajęciowe, sceny. W tym roku akurat jedziemy do takiego ośrodka, gdzie będzie taka scena teatralna, więc tutaj mamy fajne pomysły, jak to wykorzystać. Ale to też jest blok, w ramach którego właśnie możemy przygotować przedstawienie dla reszty obozu, przygotować swoje występy na festiwal obozowy. Także wszystkich młodych artystów zapraszamy na zajęcia w ramach bloku artystycznego. I też jest tak, że codziennie w tym bloku będzie się działo coś innego. W każdym z tych bloków codziennie są inne zajęcia. Więc y, może się tutaj urodzić taka obawa, że pewne rzeczy dzieciom przepadają. I trochę tak jest, że dzieci wybierają, a co za tym idzie, w jednej rzeczy wezmą udział, a w innych nie. Ale też czasami powtarzamy zajęcia, jeśli w kręgu dzieci powiedzą, że na przykład równolegle działo się tyle fajnych rzeczy, że one żałują, że na jakieś zajęcia nie poszli, no to my wtedy w ramach naszej odprawy wieczornej możemy na przykład zadecydować kadrą, że jakąś grę powtórzymy, bo było aż takie zainteresowanie, jest tylu chętnych, no, że jest po prostu taka potrzeba, żeby coś powtórzyć. To jest standard na wszystkich obozach i u nas oczywiście też, że codziennie my jako kadra spotykamy się wieczorem na odprawie i rozmawiamy o tym, co się dzieje w naszej obozowej społeczności. Więc jeśli są jakieś problemy, albo jakieś postulaty, albo dzieci wychodzą z jakąś inicjatywą, no to my też jesteśmy po to, żeby móc jakieś zmiany w programie zrobić.
Czasami dzieci potrzebują więcej czasu wolnego, a czasami chcieliby właśnie wrócić do jakichś zajęć. No i my tutaj wtedy możemy na te prośby odpowiedzieć i chętnie to robimy. Nasze obozy są przygodowe i kolejną rzeczą jest to, że każdy nasz obóz ma taką fabułę, taki motyw przewodni, który nie determinuje jakoś bardzo obozu, ale dzięki niemu zawsze na obozie jest jakaś zagadka w tle. E, jakiś motyw przewodni, jakaś sprawa detektywistyczna, nad którą pracujemy. E, to jest taki motyw, który sprawia, że codziennie każdego obozowego dnia zdarzy się jakiś taki mały element, e, który gdzieś tą fabułę popchnie do przodu. E, zdecydowaliśmy się na to, ponieważ jakby marzyły nam się obozy, które są takie jak fabuła jakiegoś ciekawego filmu, że czekasz na kolejny dzień, no bo nie wiesz, co się stanie i też jesteś ciekawy, jak finalnie jakaś sprawa się rozwiąże, dyskutujesz o tym z innymi dziećmi, więc tak jak mówię, nie jesteśmy jakby obozami stricte, które stawiają na, na fabułę, ale ta fabuła zawsze jest i my też reklamujemy nasze obozy jako przygodowe, bo faktycznie dzięki temu zawsze jest jakiś taki element jakiejś niespodzianki. Przyjdzie do nas jakiś bohater fabularny, dostaniemy jakiś list, pojawią się jakieś poszlaki, wskazówki, e, potem pojawi się jakaś postać, która próbuje nas zmylić. No i na koniec dochodzi do takiego fabularnego rozwiązania tej przygody. Czasami to wychodzi jakby ze strony kadry, czasami dzieci angażują się w tą fabułę na tyle, że podążamy trochę za jakimiś pomysłami dzieci i to jest naprawdę super. Wiadomo, jest tak, że część dzieci bardziej się wkręci w fabułę, będzie jakby bardziej aktywnie w niej uczestniczyć. Inne dzieci mogą aż tak bardzo się w fabułę nie angażować i to też jest okej, bo tak jak mówię, im bardziej się wkręcimy jako obóz, yy, jako taka społeczność obozowa w tą fabułę, tym więcej możemy jakby stworzyć, tym bardziej możemy ją rozwinąć. Yy, I to wtedy wychodzi naprawdę super, ale nawet jeśli zdecydujemy, że bardziej angażujemy się w zajęcia, mniej w fabułę, to też jest okej, bo ta fabuła jakby jest po prostu takim fajnym dodatkiem, który my możemy kreować. Pamiętam, że na naszym pierwszym obozie pracowaliśmy nad jakąś sprawą detektywistyczną i do końca dzieci obstawiały, kto z kadry jest takim detektywem i nas wspiera. Też w kadrze była taka jedna osoba, która trochę próbowała zmylić tropy i też dzieci badały właśnie, kto to jest, który to z wychowawców myli tropy. Mieliśmy też takie kody Q R, które po zeskanowaniu prowadziły nas do takich wiadomości głosowych, gdzie też pojawiła się jakby taka postać zewnętrzna, która dawała różne wskazówki. I komentowała też to, co dzieje się na bieżąco na obozie, więc dzieci były zachwycone tym, że jest jakiś bohater, którego nie ma tutaj na obozie, ale który jakimś dziwnym trafem wie, co się dzieje i czasami próbuje nam y, pomóc, a czasami przeszkodzić.
Także ta fabuła na obozach to jest coś, co myślę, że jest super i, i też właśnie sprawia, że obóz jest przygodą, a nie tylko takim warsztatowym wyjazdem. My też przed obozem zbieramy dosyć dużo informacji o tym, co dzieci lubią, czym się interesują, czy już kiedyś były na obozie i w oparciu o te dane tworzymy taki szczegółowy program obozowy. To jest, myślę, ważne, żeby powiedzieć, że jesteśmy też dzięki temu naprawdę otwarci i gotowi na to, żeby zaprosić na obóz dzieci, dla których to jest pierwszy wyjazd taki letni, bez rodziców. Um, wtedy jakby wiemy, że musimy więcej czasu poświęcić na to, żeby wdrożyć dzieci w takie obozowe życie, wytłumaczyć, jaki jest taki obozowy harmonogram, jakie zasady są ważne. Mm, wiadomo, że dzieci na swoim pierwszym wyjeździe mogą czuć się bardziej zagubione, a z kolei jeśli mamy w jakimś pionie wiekowym, w jakimś kręgu dzieci, które już są, nie wiem, na naszym trzecim wyjeździe, no to wiemy, że już z nimi troszeczkę nad czymś innym możemy pracować. Także e, jeśli by Państwo wysyłali z nami swoje dzieci, to myślę, że to jest bardzo ważne, żeby wypełnić z uwagą taką ankietę, którą wysyłamy e, i tam po prostu wpisać zupełnie szczerze, czy to jest pierwszy wyjazd dziecka, czy nie. E, czy dziecko jedzie z kimś znajomym na obóz, czy nie. Czy jest ktoś, z kim dziecko chciałoby być w pokoju, czy nie. E, czy dziecko ma jakieś szczególne marzenia dotyczące obozu, jakiś, jakiś typ zajęć szczególnie dziecko interesuje. E, wiadomo, że nie zawsze możemy wszystkie prośby spełnić, ale zawsze jakby z dużą uwagą czytamy te formularze i bardzo dużo próśb, bardzo dużo potrzeb jesteśmy w stanie zaspokoić. My też przed każdym obozem organizujemy cykl takich spotkań online z rodzicami. Na każdym spotkaniu jest inna grupa rodziców, a treść jest ta sama, ale zawsze po prostu mówimy, jaki mamy plan na tegoroczny obóz, do jakiego ośrodka jedziemy, kto będzie w kadrze. Także to jest spotkanie online na żywo, które zazwyczaj prowadzę ja z naszą kierowniczką obozów. No i to też jest taka przestrzeń, gdzie rodzice na żywo mogą zadać pytania i dostać od nas od razu odpowiedź. No i też po prostu poznać wiele szczegółów związanych z wyjazdem. Pokazujemy też zdjęcia z poprzednich lat, pokazujemy zdjęcia ośrodka, do którego jedziemy, opowiadamy o wycieczkach, opowiadamy o atrakcjach, które są w programie. Więc myślę, że to jest dość unikatowe. W sensie nie słyszałam, żeby jakiś organizator spotykał się online z rodzicami na spotkania. My to robimy. Mamy ten komfort, że właśnie organizujemy dosyć niewielkie obozy.
Więc jakby jest ta gotowość na to, żeby z każdym porozmawiać, żeby każdy mógł zadać pytanie, czy też podzielić się jakimiś obawami, albo podzielić się swoim doświadczeniem, jeśli na przykład dziecko już było z nami na obozie. Także y, zapraszamy, bo naprawdę takie spotkanie godzinne, dwugodzinne może wiele dać. I też, co ciekawe, czasami w tych spotkaniach gdzieś tam obok rodziców uczestniczą dzieci i też sobie troszeczkę patrzą y, na tą prezentację, którą zawsze mamy, na te zdjęcia i też czasami pytania zadają dzieci. Więc spotkania są dedykowane rodzicom, ale, ale jeśli chcecie, to też zapraszamy jakby całą rodziną. Tak jak e, mówiłam, czasami na nasze obozy jeżdżą dzieci, dla których to jest pierwszy obóz. W tym roku będziemy szykować takiego e-booka o tym, jak przygotować dziecko na pierwszy obóz i myślę, że to jest na tyle szeroki temat, że poświęcimy temu osobny odcinek. Taki ze wskazówkami, co warto przemyśleć przed obozem, co warto wdrożyć jakby w domu, jeśli chodzi o takie nawyki, żeby dziecko potem na obozie płynnie weszło w ten harmonogram obozowy. Um, także ja mogę zapowiedzieć, że takie materiały na pewno dla Was przygotujemy i to też myślę bardzo Wam ułatwi, jeśli na przykład dziecko wcześniej na żadnym wyjeździe nie było. E, jeśli chodzi o tegoroczny obóz, to robimy w tym roku jeden obóz i to jest obóz w sierpniu. Pomiędzy trzecim a dwunastym sierpnia będziemy organizować obóz na Mazurach w ośrodku Halo Mazury. To jest ośrodek dedykowany wyłącznie grupom kolonijnym, także nie będzie żadnych grup dorosłych, tylko same, same grupy kolonijne i też ośrodek po prostu jest przygotowany pod dzieci. Jest olbrzymi, ma basen, bardzo dużo fajnych boisk, wiat zajęciowych, sal multimedialnych, sal warsztatowych. Także mamy taką przestrzeń naprawdę przygotowaną pod potrzeby organizowania obozu. Obóz jest dla dzieci od siódmego roku życia do dwunastego roku życia. Mamy pięćdziesiąt miejsc podzielonych na te dwa piony wiekowe, czyli mamy dwadzieścia pięć miejsc w tym pionie wiekowym siedem dziewięć lat i dwadzieścia pięć miejsc w pionie wiekowym dziesięć dwanaście lat. Nad każdym pionem wiekowym, do każdego pionu wiekowego mamy trzech takich głównych wychowawców, którzy takim pionem się zajmują. Jedzie z nami także taki wychowawca dodatkowy, wspierający, który nie prowadzi zajęć, ale ma czas i przestrzeń na to, żeby w razie potrzeby wspomóc jakiegoś wychowawcę prowadzącego zajęcia, odejść na bok z jakimś dzieckiem, które tego potrzebuje. No jest po prostu tako, takim naszym wsparciem. No i na obozie oczywiście jestem też ja jako organizator, no i nasza kierowniczka, która czuwa nad tym, żeby wszystkie zasady bezpieczeństwa, wszystkie takie zasady związane z takim prawidłowym przebiegiem kolonii były realizowane.
Szczegóły dotyczące obozu są na naszej stronie internetowej w w w kropka akademia myślenia kropka p l, więc jeśli tylko jesteście zainteresowani, no to serdecznie zapraszamy. Chciałam też zaprosić Was na spotkanie obozowe online i najbliższe spotkanie odbędzie się piątego lutego o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Także serdecznie na nie zapraszam wszystkich zainteresowanych. Na stronie Akademii można przez formularz zapisów zapisać się na to spotkanie informacyjne. Ono jest oczywiście darmowe, ale tutaj chodzi o to, że jeśli się zapiszecie, no to my po prostu w dniu spotkania wyślemy Wam przypominajkę i wyślemy Wam także bezpośrednio link do tego spotkania. Dołączyć może każdy, jest ono zupełnie niezobowiązujące, to jest po prostu przestrzeń na to, żeby dowiedzieć się więcej. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam na y, słuchanie kolejnych odcinków podcastu Pogadajmy o edukacji.